Dzień dobry Państwu. Z cyklu Realnie o gminie, tym razem program rozwoju dla miejscowości Wytrzyszczka i Będzieszyna. Proszę Państwa, takie centrum Wytrzyszczki to jest wiadomo szkoła, a jak mówimy o szkole, to czeka nas naprawdę remont wraz z pełną termomodernizacją szkoły i wraz z zagospodarowaniem całego otoczenia. Ten obiekt dzisiaj jest wykorzystywany przez stowarzyszenie o takim czysto charakterze oświatowym, niemniej jednak powstało nowe stowarzyszenie Koło Gospodyń Wiejskich. Myślę, że wspólnie ten obiekt zagospodarują i razem będą działać dla dobra społeczności Wytrzyszczki i Będzieszyny. Proszę Państwa, drugim takim bardzo ważnym punktem jest dokończenie właściwie wodociągowania Wytrzyszczka Potoki. Zrealizowaliśmy w poprzednich zadaniach dwa odcinki, w tej chwili chcemy już zakończyć to działanie. Mamy dokumentację, myślę, że w najbliższym czasie będziemy to zadanie realizować. Wiadomo, że sieć dróg, bardzo trudne warunki, topografia Wytrzyszczki, Będzieszyny powoduje to, że musimy rozbudować, przebudowywać przede wszystkim omijanki. To są nowe możliwości bezpiecznego przejazdu przez trudne odcinki dróg. Stowarzyszenie, które niedawno powstało Koła Gospodyń Wiejskich, chciałbym pogratulować, to jest osiągnięcie ostatnich dosłownie miesięcy, bardzo prężnie się rozwijający. Też chcielibyśmy dofinansować ze strony organizacyjnej też, ale i też finansowej. Ta pomoc jest niezbędna, więc te działania będziemy podejmować. Zagospodarowanie terenu wokół szkoły. Ja już o tym mówiłem. W tej chwili właścicielem jest gmina tej szkoły, niemniej jednak jest w użyczeniu Stowarzyszeniu Oświatowemu, który prowadzi szkołę. Będziemy musieli wspólnie tutaj podjąć działania razem ze stowarzyszeniem i podjąć się naprawdę rekultywacji całego tego terenu ze względu na to, że takie potrzeby naprawdę zaistniały. Bardzo ważna, co prawda nie dotyczy tylko Wytrzyszczki i Będzieszyny, inwestycja, która jest zagospodarowanie zbiornika Czchowskiego. Ten teren, który żeśmy przejęli kilkanaście lat temu i inwestowaliśmy w niego w ramach Związku Gmin Jeziora Rożnowskiego, w tej chwili on jest w użyczeniu gminy. Niemniej jednak od lat trwają próby przejęcia na własność przez gminy zainwestowanych już środków, które tam zostały w poprzednich latach wpompowane. Wygląda sytuacja tak, że w ciągu najbliższych miesięcy powinniśmy mieć informację o przejęciu tych gruntów, które stanowią dla nas duże wyzwanie, jeżeli chodzi o inwestycje. Mówię tu o turystyce, mówię tu o środkach, które należy przeznaczyć też na zabezpieczenie Ale chciałbym to jedno powiedzieć. Gmina nie będzie prowadzić tam działalności gospodarczej, może ten teren użyczyć, wydzierżawić lub ewentualnie w innej formie przekazać inwestorom prywatnym, które będą prowadzić tego rodzaju działalność. Gmina nie może prowadzić działalności gospodarczej bezpośrednio ze względu na to, że nie może być tutaj konkurencji między przedsiębiorcami. Gmina ma żyć z podatków, a nie z działalności gospodarczej. W związku z tym już dzisiaj mogę powiedzieć, że będziemy poszukiwać poważnych inwestorów o znaczeniu strategicznym. Do zagospodarowania jest powierzchnia około czterech hektarów gruntu yy, wyrwana z jeziora dosłownie. To jest na najbliższy czas program rozwoju dla Wytrzyszczki i dla Będzieszyny. Dziękuję bardzo w ramach Realnie o Gminie. Do widzenia Państwu.
Siódmego kwietnia prosimy o Twój głos. Samorządność dwa tysiące dwadzieścia cztery.